Naszym gościem Mateusz Borek. Witaj, Mateusz.
Znowu waszym gościem, dobry wieczór.
Miałeś okazję teraz rozmawiać z Tomkiem Adamkiem. No powiem szczerze, tak rozmowa nie była zbyt, no powiedzmy może nie było zbyt wiele pytań do Tomka, bo w zasadzie o co pytać człowieka, który jest tak doświadczony, o którym chyba wszyscy już wszystko wiedzą. No jak ty myślisz, Tomek naprawdę poważnie podchodzi do tej walki ze Szpilką, bo tak po rozmowach z nim no, on mówi, że poważnie, poważnie, ale no, te gilowice to tak wszystko wygląda trochę, jakby to jednak był taki trochę, powiedzmy, ten jeden level niżej niż ci zawodnicy, których traktował wcześniej, tak bardzo mocno.
Znaczy myślę, że to może być poważniejszy obóz przygotowawczy niż wtedy, kiedy Tomek przygotowywał się do swoich pojedynków, mieszkając w Kearny w New Jersey, bo jednak pamiętajmy to, co ja Tomkowi zarzucałem, a co Tomek gdzieś starał się jednak odrzucać w tej naszej dyskusji na temat jego obozów przygotowawczych. Ja nie wyobrażam sobie normalnego obozu przygotowawczego, jednego czy dwóch treningów dziennie, nawet wykonanych w 100%, dozowanych właściwie przez trenera, ale jednak treningów, które gdzieś tam są tylko częścią normalnego życia. No bo jednak zauważmy, Tomek Adamek, który odwozi dzieci do szkoły, potem jedzie na trening. Jak dzieci mają pół godziny później do szkoły, to też pewnie w tym życiu sportowym Tomka Adamka zmienia się godzina treningu, bo tak naprawdę Roger Bloodworth, przylatując do Tomka do New Jersey, to mieszka u niego w domu, jest traktowany ze szczególną atencją, z wielkimi honorami. I tak naprawdę Tomek Adamek zawodnik jest Tomkiem Adamkiem goszczącym u siebie pana trenera i jest Tomkiem Adamkiem, który planuje kolejny dzień. I wydaje mi się, że jednak no często, nawet jeśli Tomek fajnie potrenuje przez te 3 godziny dziennie, załóżmy 2 treningi po półtorej godziny, to jednak to wszystko jest w jakiś sposób ułożone z normalnymi czynnościami życiowymi. A te normalne czynności życiowe to są zakupy, to jest gdzieś wyjście z żoną, to jest odebranie dzieci, to jest zawiezienie jednej czy drugiej córki na jakieś dodatkowe zajęcia, to jest wreszcie, nie wiem, nadzorowanie chociażby remontu następnego domu, który kupił, więc no, moim zdaniem to nie jest do końca normalny obóz, bo normalny obóz to jest trening, to jest regeneracja, to jest spanie, to jest jedzenie, to jest koncentracja, to jest dyskusja z trenerem, to jest oczywiście czasem gdzieś tam wyjście, relaks, spotkanie się z kumplami. Natomiast czasem, no nie może być tak, że każdy kolejny dzień jest no, takim dniem normalnego życia, w którym po prostu pojawiają się dwa treningi, bo pamiętamy, jak wyglądał Tomek Adamek boksując w Kalifornii, w Ontario z Chrisem Areolą i to był chyba rzeczywiście wtedy taki duży camp w Kalifornii z Ronnie Shieldsem Gdzie jak rozmawiałem z Tomkiem co drugi dzień, to Tomek tylko narzekał, że jest ciężko, że codziennie no, praktycznie po każdym treningu tylko zasypia, tak jest potwornie zmęczony. Do tego jeszcze wtedy naprawdę się uczył wyczynowo pływać, bo miał problemy z kręgosłupem, więc nie mógł biegać, tylko musiał podobnie jak Kliczko te kilometry pokonywać kraulem w basenie. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, no, to był normalny obóz przygotowawczy, ciężki, momentami wyczerpujący, ale też Adamek w tej walce z Areolą to wydaje mi się, że wyglądał najlepiej spośród wszystkich pojedynków w kategorii ciężkiej. Ja bym dzisiaj zaryzykował takie stwierdzenie, więc ja myślę, że tak, dzisiaj on się cieszy rodziną, dzisiaj cieszy się swoją wsią, cieszy się swoimi kumplami, natomiast wydaje mi się, że na pewno ma między treningami więcej czasu na regenerację, na sen, na koncentrację, na myślenie o tym, co go czeka, bo po prostu no, nie doświadczają go te codzienne obowiązki rodzinne, a Tomek Adamek, powiedzmy sobie szczerze, on od dłuższego czasu nie wyjeżdża na żadne obozy. Jeśli ktoś dzisiaj wierzy, że Tomek Adamek przed kolejnymi walkami, nie wiem, Grant, Głaskow, Maddalone, McBride, jeszcze kilku innych, że on wyjeżdżał z domu, to się myli. To trener mieszkał u niego w domu, albo trener mieszkał jeszcze wcześniej, jak nie miał większego domu, w hotelu blisko Tomka domu i generalnie cały czas te treningi odbywały się w gymie World Boxing Body Gym Zygiego Rozalskiego w Jersey City. No a w tej chwili jednak przyjechał do Polski, cieszy się mamą, cieszy się ojczyzną i na pewno ma dużo więcej relaksu i wolnego czasu niż mieszkając u siebie.
Ale myślisz, że on poważnie traktuje Szpilkę? No bo ja znam Tomka i wiem, że on oczywiście na każde pytanie, czy poważnie podchodzisz do rywala, nawet tobie odpowiedział zresztą w studiu, że tak, oczywiście. No ale tak patrząc zupełnie przez pryzmat tego, co działo się przez, nazwijmy to, poprzednie kilkanaście miesięcy, no to Tomek pytany o walkę ze Szpilką mówił, że Szpilka jest ileś tam poziomów niżej. Ja rozumiem, że pewnie tutaj pieniążki, które zaproponował Polsat, trochę podniosły poziom, powiedzmy, Artura Szpilki w oczach Tomka Adamka, no a może to jest tylko i wyłącznie właśnie ten aspekt finansowy i Tomek też to traktuje jako taki łatwy zarobek.
Znaczy nie, na pewno na tym etapie kariery Tomka i Artura, czyli mówimy o czasie po porażkach odpowiednio z Głazkowym i Jenningsem, ani Tomek Adamek, ani Artur Szpilka nie mogliby liczyć na podobne wynagrodzenie w Stanach Zjednoczonych, na żadnej gali. Natomiast no, jest jakaś od dłuższego czasu idea Polsat Boxing Night, walk polsko-polskich. Być może ta formuła się powolutku wyczerpuje, bo też o tym rozmawiamy i być może jeszcze raz to się uda zrobić, a może już nie. I może na przykład jedna z kolejnych gal to będzie Polska kontra Stany Zjednoczone, czy kontra inny kraj, bo rzeczywiście no, jest dosyć ograniczona liczba tych pięściarzy na odpowiednim poziomie. Natomiast no, jeśli Tomek przyjeżdża do Polski na 7 czy 8 tygodni, Gdzieś ten trening rozplanowuje no, podobnie do tego, jak czynił przed poprzednimi walkami, czyli jest ten czas jakby pracowania nad siłą, wytrzymałością, kondycją, robi trochę techniki, tarczy i w następny poniedziałek rozpoczyna sparingi, no to prawdopodobnie będzie to Tomek Adamek najlepszy, jakiego w tej chwili możemy obejrzeć. No dzisiaj rozmawialiśmy troszeczkę o sparring partnerach, także wiem, że jest jakiś lekki problem z tymi dobrymi mańkutami. Teoretycznie Kati Duwa i Pat English zajmujący się zawodnikami, których menadżerem jest pan Klimas, czyli on na przykład ma Głaskowa czy Kowaliowa. Wydawało się, że nie będzie żadnego problemu, żeby zakontraktować klasowych mańkutów tutaj za wschodniej granicy, żeby przyjechali po prostu do tych Gilowic na kilka tygodni. Natomiast no, z tego, co dzisiaj Tomek mówił, to raczej przymierzanych na tą chwilę jest dwóch Amerykanów, którzy przylecą za kilka dni do Polski. Natomiast no, też wiem, że się rozglądają i próbują tutaj przez różnych promotorów, menadżerów, matchmakerów znaleźć też dodatkowo jeszcze kogoś, kto będzie miał troszeczkę bliżej do Gilowic niż z Nowego Jorku czy Kalifornii. No pewnie nie jest łatwo, natomiast no, chce się Tomek chyba, tak jak powiedziałem, najlepiej, na ile go w tej chwili już na tym etapie z kariery stać, przygotować na Artura Szpilkę, bo Tomek mógł przez pewien czas na pewno Artura nie doceniać, na pewno spoglądać na niego takim okiem profesora, bo też powiedzmy sobie szczerze, czego zresztą nie ukrywa Artur, że miał do tego pełne prawo, bo jednak mówimy o zawodniku, który stoczył ileś tam dużych wojen, który zdobył dwa tytuły mistrza świata w dwóch kategoriach wagowych, więc no jakby te jego sądy były poniekąd uprawnione. Artur zderzył się jakoś z tym trochę większym światem zawodowego boksu, bo akurat byłem z nim w Nowym Jorku i powiem szczerze, że rozmawiając z nim codziennie przez te kilka dni przed walką z Jenningsem, to był absolutnie przekonany, że on sobie z tym rywalem poradzi. Nawet pamiętam takie spotkanie w HBO, na które zostaliśmy wpuszczeni z kamerą, gdzie gościł Jim Lampley, gdzie był Max Kellerman, gdzie siedział też Andre Ward współkomentujący tę walkę. Jak usłyszeli słowa Artura, jak to będzie dla niego łatwa walka, jakim on jest zawodnikiem na tle Jenningsa, to oni tak tylko kiwali głową, patrzyli. Z drugiej strony od razu im się gdzieś spodobała ta pewność siebie, energetyka, optymizm tego chłopaka. No gdzieś tam zwietrzyli, że to może być taka nowa krew. Polak, który no jednak ogniskuje uwagę, jakby nie było, dla którego te kilka tysięcy Polaków przyszło do Madison Square Garden Theater, tak żeby gdyby on pokonał tego Jenningsa, to myślę, że dzisiaj byśmy mówili o fajnej walce, dużej walce Artura Szpilki i przyszłoby tej Polonii, nie wiem, 10 czy 12 tysięcy. Natomiast no, trzeba czasami zrobić krok w tył sportowo, bo na pewno, jak mówię, obaj są po porażce.
Natomiast marketingowo to znowu będzie dla Artura katapulta, bo jednak może jeszcze tego dzisiaj nie czujemy, ale wydaje mi się, że jak się skończą mecze reprezentacji z Niemcami i Szkocją, to nastanie czas niesamowitej promocji tej gali Polsat Boxing Night. Będzie ich pełno wszędzie. No to też gdzieś spowoduje, wydaje mi się, wzrost wartości takiej PR-owskiej, marketingowej i znowu Tomka i w końcu Artura Szpilki i też po części każdego z tych chłopaków biorących udział w tym pięściarskim show. Także Artur zarobi, wydaje mi się, godziwe pieniądze, dostaje sportową szansę. Jak zabierze ten rekord Adamkowi, to wydaje mi się, że znowu gdzieś te drzwi w którejś z wielkich hal w Stanach Zjednoczonych przed Arturem się otworzą i Tomek ma tego świadomość. Tomek być może ma tam na horyzoncie jeszcze 2-3 pojedynki, za które mógłby zarobić, natomiast tym podstawowym warunkiem jest oczywiście zwycięstwo nad Arturem Szpilką. No, ciężko też z Tomkiem dyskutować więcej na temat jego formy sportowej, bo tak naprawdę to on dzisiaj, nie wiem, trochę pobiega wytrzymałościowo, trochę pobiega interwałów, pojedzie do siłowni, trochę pewnie zrobi pompek, trochę się popodciąga na drążku, trochę porobi brzucha, grzbietu, pójdzie na masaż i więcej o nim nic nie wiemy, bo tak naprawdę to jeszcze nawet nie mieliśmy okazji obejrzeć żadnego sparingu, bo on po prostu żadnych sparingów nie toczy. Także zaczyna to od następnego poniedziałku, być może tam gdzieś pojedziemy, zobaczymy, czy on rzeczywiście jest w niezłej formie. No, można teoretyzować. On dzisiaj mówi, że biorąc pod uwagę czas, który pozostał do walki z Arturem w stosunku do tego, co było przed Wiaczesławem Głazkowem, to że czuje się zdecydowanie lepiej, też z racji tego, że wtedy, pamiętamy, zachorował. 2 tygodnie po chorobie znowu wrócił do ciężkiego obozu przygotowawczego, więc ten proces jakby się wydłużył. No jest zawodnikiem już starszym, ma 37 lat i wydaje mi się, że też jakby się zmienia troszeczkę trening zawodnika, który ma 20 kilka lat, a zawodnika, który ma 37 i za sobą ponad 50 ringowych wojen. No dzisiaj pewnie ten Tomek potrzebuje trochę mniej sparować, trochę mniej trenować, żeby być głodnym walki. No i jednak no, chcę powiedzieć, że na pewno Tomek Adamek musi się przygotować na najlepszego Artura Szpilkę w jego karierze, bo czy rozmawiając z Arturem, czy z jego promotorami, czy z trenerem Łapinem, czy z kumplami z gymu, no to oni podkreślają, że to jest inny Artur w samym podejściu do treningu, jakby w koncentracji na poszczególnych elementach, w słuchaniu trenera i jakby potem tego realizowaniu tych wszystkich zaleceń. Ja nie wiem, czy to wystarczy na Adamka, natomiast no, na pewno się możemy spodziewać, że 8 listopada w ringu zobaczymy najlepszego w karierze Szpilkę i najlepszego na tym etapie swojego sportowego życia Tomka Adamka.
24/7 w wersji polsatowskiej będzie, czy nie?
Nie mogę nic zdeklarować, bo jednak
To może all access.
nie, powiem tak, że słuchaj, no sami wiecie, że to kosztuje setki tysięcy dolarów w Stanach Zjednoczonych, czy jak to robi HBO 24/7, czy jak to robi Showtime, All Access. Pracuje nad tym sztab ludzi, scenarzysta, reżyser. To nie jest tak, że ten Floyd Mayweather sobie siedzi i akurat wymyśla taki dialog, taką sentencję czy taką scenę. No to tam jest sztab ludzi, którzy gdzieś tam pracują nad wykreowaniem marki, nad zbudowaniem temperatury, no więc prawdopodobnie tutaj musielibyśmy powołać kolejną komórkę, która zajmowałaby się tylko tym. Dzisiaj mieliśmy sesję promocyjną. Nasze skromne możliwości pozwalają nam nagrać kilka takich programów, które mam nadzieję, że w jakiś sposób przedstawią tych chłopaków, którzy boksują poza walką wieczoru, bo ile ten Grzesiu Proksa czy Dawid Cygan-Kostecki to są zawodnicy znani szerszej publiczności, to wydaje mi się, że jednak no, poprzez taki narożnik Polsatu to każdego z tych chłopaków jakoś publiczności, nawet nie powiem, że zareklamujemy, tylko przedstawimy, że będą wiedzieli, jak on wygląda, jak on mówi, kim on jest, co go interesuje, jakie on ma spojrzenie na to, co go czeka 8 listopada. No także na tą chwilę no mamy, wydaje mi się, bardzo, bardzo dużo obowiązków. Reprezentacja Polski gra o punkty w eliminacjach Mistrzostw Europy. Za nami bardzo ciężkie Mistrzostwa Świata w siatkówce. Przed nami mnóstwo wyzwań, jest kilka gal MMA, jest kilka gal pięściarskich jeszcze po drodze. No, nie jesteśmy z gumy, nie rozciągniemy się, nie ma nas też pewnie tylu, co w HBO czy Showtime i nie ma takiego przyporządkowania i jakby rozbudowania poszczególnych działów promocyjnych, więc raczej akurat tym razem na jakieś wielkie dokumentalne polsko-amerykańskie kino bym nie czekał, tylko w miarę naszych skromnych możliwości będziemy starać się przygotować widza, kibica do tej gali.